Dzień dobry. Część z Państwa pewnie już mnie zna. Jestem Marta Czarny i pracuję w RE/MAX Speedway jako agentka nieruchomości. Dzisiaj chcę Państwu powiedzieć o jednej z form marketingu nieruchomości, która nas, agentów RE/MAX, wyróżnia, a mianowicie o domach otwartych. Domy otwarte, zwane czasami również drzwiami otwartymi, jest to wydarzenie organizowane właśnie przez agentów nieruchomości, którzy chcą wypromować daną nieruchomość, a w konsekwencji sprzedać. Celem takiego wydarzenia jest dotarcie do jak największego grona zainteresowanych, by w wyznaczonym terminie przybyli na daną nieruchomość w celu jej obejrzenia. Jest to całkowicie forma bez zobowiązań, jest bezpłatna, dlatego może w takim dniu przyjechać każdy, kto jest zainteresowany zakupem danej nieruchomości, bądź osoby, które już kiedyś wcześniej miały możliwość poznania tej nieruchomości, ale na przykład teraz w gronie rodziny przyjechać i podjąć decyzję o ewentualnym zakupie. Zwykle jest tak, że osoby przyjeżdżają, ponieważ zareagowały na ogłoszenie, które znalazły w internecie bądź na plakatach, ulotkach, które taki agent stosuje jako formę promocji tego wydarzenia. Natomiast w dobie dzisiejszej sytuacji, która jest w kraju, ja bardzo mocno rekomenduję, aby każda osoba, która chce wziąć udział w takim domu otwartym, jednak poinformowała agenta prowadzącego, tak aby mógł przeprowadzić dane wydarzenie z zastosowaniem wszelkich środków ostrożności i bezpieczeństwa. Jeżeli ktoś z Państwa aktualnie próbuje sprzedać nieruchomość, bądź być może w niedługim odstępie czasu będzie chciał sprzedać nieruchomość, a poszukuje agenta, który jest odważny, który wykorzystuje szeroki wachlarz narzędzi marketingowych, zapraszam do kontaktu 661 800 450. Można również napisać maila marta.czarny@remax-polska.pl bądź nawet przez mojego Facebooka również można napisać taką wiadomość. Na pewno odpiszę do Państwa. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.